Siema, siema, z tej strony Fifik. Dzisiaj, jak widzicie, mamy update z Brookhaven. Tam już możecie zobaczyć lotnisko nowe. Wszystkie ozdoby świąteczne już ich nie ma po prostu. Jedynie to ledy na Burger Barnie to chyba będą na zawsze, bo indziej już nie ma ich. Mamy tutaj napisane 2025 rok, bo dzisiaj jest nowy rok. Jak to nagrywam. Jest nowy rok. Tutaj mamy również 2025. Więc chyba po prostu będzie... A, jeszcze pokażę wam nowe propsy. Fajerwerki. To strzela tak. Drugie strzela tak. Kolorowo. Trzecie sobie zobaczymy. Testuję to jak coś to pierwszy raz, więc ja nie wiem, jak to strzela. Ale to chyba jest najlepsze. Tak. To jest najlepsze. Dobrze, z racji, że pada deszcz, pójdziemy sobie do lotniska. Jak ja idę do lotniska, zostawcie suba! Od razu na pierwszy rzut oka muszę wyjść. Widać, że się mega zmieniło. Mega, mega się zmieniło, ale to dobrze, bo to lotnisko potrzebowało zmian. I tutaj jest mega. Mogę sobie wziąć stąd do odbierania bagażu, mogę sobie wziąć bagaż. Są tutaj siedzenia. Tutaj można zostać pracownikiem.
Tutaj się przechodzi. A jak będę miał metalową rzecz, na przykład laptopa, telefon, albo nie wiem, młotek, siekierę, to pika? Halo, pika? To jest chyba zepsute. A nie, pika! Broń wykryta, a bo to na broń jest. Siekiera w Brookhaven jest jako broń? No to jest na broń, a nie na metal. Nawet nie wiedziałem, że w Brookhaven to tak działa. Więc idziemy dalej. Tutaj mamy siedziska. Tutaj mamy wejście na samolot. Więc sobie oczywiście wejdziemy do samolotu, zobaczymy, czy się samolot zmienił. Samolot mi się wydaje, że się w ogóle nie zmienił. Niestety samolot się nie zmienił. Może przynajmniej łazienka w samolocie? Nie. Samolot jest taki sam, ale to lotnisko. I wydaje mi się, że ono ma jeszcze drugie piętro, tak? Tutaj możemy sobie wejść. I tutaj idziemy. I tutaj jest chyba wejście na tą wieżę. Nie, jak ta winda działa? Ta winda nie działa chyba. Wydaje mi się, że ta winda nie działa, więc może kiedyś się naprawię albo coś. No, tędy się nie da przeskoczyć. Przemyślane. W takim razie, jak tam dostać się na górę? A tą wieżę da się tam dostać? No, chyba da się tam dostać. Ale jeszcze nie wiem jak. Tam winda nie działa, ale czemu? Może wiecie, co napiszcie w komentarzach, jak się tam dostać na górę, bo ja naprawdę nie wiem. Ale mam jeden pomysł, co możemy zrobić, żeby lepiej zobaczyć tą górę. Gdzie jest lotnisko? Tam. Nie, nie dolecę. Myślałem, że to zadziała, ale jednak nie. Bo na tą górę się na pewno da jakoś dostać.
Więc mi się wydaje, że to byłoby na tyle. Dzisiaj bez żadnego sekretu. Albo w sumie to pokażę wam jeden sekret. I musimy się dostać na biwak. Więc jedziemy tutaj. Tylko za bardzo nie wiem, gdzie jest biwak. Nie, tam jest stajnia. A, biwak jest w tą stronę. Więc jedziemy sobie na biwak. Tutaj, koło tego jachtu. To jest dość stary sekret, więc nie piszcie w komentarzu, że o tym wiedzieliście. I to jest dość straszne. Aha, dobra, nie wnikam, że to jest jakaś rodzina mieszka, ale ja wam pokażę sekret. Tutaj trzeba wejść i tutaj skoczyć. I tutaj macie strych, tutaj macie taką straszną laleczkę. Krzesło. Możecie oczywiście zapalić światło. Tutaj macie dwa łóżka. Piętrowe, znaczy łóżko macie. Macie lustro. Ale to by było na tyle.
Ten słodziak się z wami żegna i do następnego. Cześć.